Panie Jezu, wszystko już się wykonało w Twoim życiu na ziemi. Misja się skończyła. Już nie boli. Czasami słyszę od innych, że wyglądam jak zdjęty z krzyża. Mają rację. Nie mam łatwo w życiu. Nie znajduję dobrych słów dla żony, chociaż wiem, że tego potrzebuję. Nieraz myślę, że jestem złym ojcem, bo nie rozumiem swoich dzieci i nie zawsze potrafię z nimi rozmawiać. Już mam swoje lata, a jak ojciec coś powie, to buntuję się jako nastolatek. Koledzy mają rację. Czasami nie tylko wyglądam jak zdjęty z krzyża, ale naprawdę tak się czuję. Często się powtarza, że kto chce iść za tobą, niech się zaprze samego siebie, weźmie krzyż swój i ciebie naśladuje. Trudno to jest, Panie Jezu. Myślę o Twoim krzyżu i widzę jakby ścieżkę przed sobą, na której odbite są Twoje stopy i wyryty ślad od dźwiganego przez Ciebie krzyża. Zapraszasz mnie, by wziąć mój krzyż i pójść tam, gdzie Ty już byłeś. Nie jestem sam, idę za Tobą. Ty pokonałeś swoją drogę, pomożesz i mi pokonać moją. Panie Jezu, naucz mnie brać swój krzyż i iść za Tobą do końca.